Siemano, witam w kolejnym odcinku Daily Basis Kai w wersji RAW, czyli jak zawsze bez planu, bez pomysłu, bez sensu. Jesteśmy dzisiaj na młynku. To jest, można powiedzieć, część letniskowa na Dąbrowie. To jest po prostu jezioro. Jezioro to, jezioro to jest za dużo powiedziane. To jest zbiornik wodny, po którym można sobie popływać e, rowerami wodnymi. W gruncie rzeczy to jest wszystko. E, dzisiejszy dzień postanowiliśmy spędzić nie na urodzinach e, Łodzi, ponieważ wczoraj już żeśmy się tam nawidzieli wszystkiego i generalnie wracaliśmy do domu w bardzo piękną ulewę, więc mamy już wszystko zmoczone jak jasna cholera. E, udałem się do budy z gofro lodami, e, żeby zobaczyć, co tutaj mają. Tam z tyłu na kocu e, siedzi Trik i odpoczywa. E, I e, jeżeli chcecie poznać trochę więcej szczegółów na temat urodzin Łodzi, zobaczyć, jak wyglądał tam klimat, przynajmniej na Piotrkowskiej, oraz posłuchać trochę na temat Barbie, to zapraszam jutro, ponieważ dzisiaj jeszcze korzystamy sobie z weekendu i z tego, że e, możemy sobie trochę odpocząć. E, dodatkowo e, dzisiaj mierzyłem się z faktem zakończenia nagrywania Sonohany z kilku... Nagre- zakończenia nagrywania i ogólnie usunięcia Sonohany z kilku względów, e, głównie dlatego, że nie podoba mi się, w jaki sposób zostało to zorganizowane. Dodatkowo nad wyraz dużo miejsca zajmują pliki na serwerze. Jest to prawie dwieście giga. Plus dodatkowo Sonohana, mimo że dla mnie to jest dość fajna gra, raczej ma małe zainteresowanie i nie wiem, po prostu nagrywanie tego zajmuje sporo czasu. Możecie mi napisać, co myślicie na ten temat, ale wydaje mi się, że po prostu chwilowo NerdTube zostanie pusty, a ja zajmę się innymi rzeczami, które, na które miałem pomysły. Bo po prostu nagrywanie pięciu odcinków w tygodniu, nawet po dwadzieścia trzydzieści minut każdy, to jest dla mnie sporo pracy, a jak jestem głównym beneficjentem tego i głównie ja się cieszę z tego, to <laughs> wydaje mi się, że, że nie ma to za bardzo sensu. No ale nie wiem, napiszcie, co myślicie. I to tyle ode mnie w tą słoneczną niedzielę. Do następnego, a ja idę stanąć w kolejce. Tam, tadam!